Witajcie w kolejnym odcinku z Bus Drivera. Nagrywam od razu kolejny odcinek, bo mamy już trochę czasu. No i teraz przejedziemy się tutaj tym wycieczkowym autobusem. Mamy ogólnie przewieźć ważnych biznesmenów do miejsca, gdzie oni chcą, żeby ich przewieźć, więc jedziemy. Mamy zupełnie nowy autobus, mam nadzieję, że to ja ogarnę jego sterowanie, bo w sumie no, dawno tym autobusem nie jeździłem. Dobra, tutaj będzie trzeba naprawdę uważać, żeby nie walnąć w przystanek. Teraz będzie trzeba ładnie cofnąć. Okej, udało się na szczęście ładnie wjechać. No to jest właśnie taki autobus wycieczkowy, który też ma na celu zabierać przeróżnych biznesmenów w przeróżne tam miejscówki, gdzie oni chcą, żeby ich zabrać. No właściwie to do pracy, nie? Po prostu mamy ich zabrać i tyle. Tym autobusem sobie pojeździmy jeszcze poza tym kursem dwa razy. Właściwie to trzy, bo jeszcze jest jedna wersja tego autobusu taka bardziej zielona, błękitna. W sumie, dobra, ja nie jestem dziewczyną, żeby się znać dobrze na kolorach. Nie wiem, jak opisać tam tą drugą wersję tego autobusu, jaki ma konkretny kolor, taki, no, można by rzec taki, nie wiem, taki, no, kurde, ciemny zielony. Ale na razie tutaj póki co mamy tą wersję żółtą. No ta wersja żółta też spoko. Znowu przy okazji zaczynamy z lotniska. A co znowu, właściwie to pierwszy raz zaczynamy z lotniska, ale już na lotnisku tutaj byliśmy. Teraz zaczynamy z kolei z lotniska. Okej. No myślę, że powinno pójść gładko. Teraz pierwszy raz teraz wjedziemy tutaj na autostradę. No cóż, no. Wy już ten odcinek będziecie mieli dawno. Gdy ja ten odcinek teraz Bus Drivera wrzucę, w sensie no ten odcinek, który mi się teraz wrzuca właśnie z Rakiego My Little Pony jak Galaxy. Mam nadzieję, że tam nie będzie problemów z Hasbro, znaczy nie, w sumie Hasbro chyba nie powinno się spierdolić, mam nadzieję. Oby się nie spierdolili. Oby się nikt tam nie spierdolił tą muzykę tym razem. Rozstrzeżenia spoko, niech będą, ale oni oby nie zablokowali tego filmu jak w przypadku X, oby naprawdę znowu nie musiał robić tego samego, co w przypadku Rakigu z Wingsa. Musi całkowicie podciszyć audio i musi całkowicie tamten film na nowo nagrać. Znaczy nagrać, no właściwie to po prostu... Jakby to ująć, no. Obejrzeć sobie jeszcze raz na film samemu, który nagrałem i to obejrzeć. Znaczy nagrać to, jak to oglądam, tak? Żeby to się nagrało. Tyle, że z o wiele bardziej ściszonym dźwiękiem. Mam nadzieję, że nie będę tak musiał ponownie robić. Naprawdę, no film jest długi, to prawie 2 godziny. I ten ranking zajął. Więc mam naprawdę nadzieję, że nie będzie problemów z tym rankingiem. No tam się YouTube nie dopieprzy znowu. Chociaż no z piosenkami z My Little Pony chyba nigdy nie miałem takiej akcji, że były nawet blokowane w niektórych krajach. No teraz tam puszczałem też inne piosenki, których do tej pory sobie nie puszczałem GTA San Andreas, no ale mam nadzieję, że się YouTube nie wspieprzy jednak. No by się nie wspieprzył. Będę się modlił o to, żeby się nie wspieprzyli.
Dobra, mamy już ostatni przystanek, no akurat kurs strasznie krótki, no ale tak jak też mówiłem, no pierwszy etap to jest taki początkowy dopiero, ale kursy będą później dłuższe. Okej, zatrzymujemy się. No jest tutaj tych pasażerów. Wysadzamy. Proszę bardzo. No w sumie też jakoś bardzo się nie spóźniliśmy. Dobra, no wynik trochę gorszy, ale to dlatego, bo kurs był krótszy. Okej, no to wracamy. No i to będzie na tyle w następnym odcinku, już skończymy etap pierwszy, została nam tutaj tylko ta linia 83. Teraz będziemy sobie jechali tym fajnym niebieskim miejskim autobusem. Ale to już będzie w następnym odcinku. Na razie.